Hejo, witajcie, witam wszystkich. Tak, wiem, że dzisiaj środa i pewno dużo osób jest w szkole. Natomiast ja nie jestem w szkole, ponieważ klasa pojechała na wycieczkę na kręgle. No a ja nie chciałam po prostu jechać, bo, że tak to ujmę, wolę być w domu. I nie wiem, coś sobie pograć, nie wiem, pomontować filmy czy coś. No i co? Dzisiaj jest taki pierwszy vlog na kanale, bo nigdy nie było vlogów, więc się zaczynają robić. No i co? <laughs> Jak tutaj możecie widzieć, no to tam są modele i tak to są lampki świąteczne. Ponieważ mi się żarówka od żyrandola spaliła i no już jest kupiona, ale mi się nie chce tego ściągać. Więc to tak już mam wcześniej święta. No i co? No tutaj mogę taki zrobić room tour szybki <laughs> mojego pokoju. Tutaj są książki, tutaj brejerki i szlejch jeden. O, mój ulubiony. Tam są bajela. No i co? Tutaj koniki, tam w półeczce. I tutaj jest wielka gablota z modelami. Ale nie chce mi się tego otwierać, bo już jestem leniwa. No i co? Co tutaj wam jeszcze powiedzieć? No ogólnie tutaj są konie, które będę robiła recenzję, które jeszcze jakby recenzji swoich nie miały, więc możecie już wyczekiwać, lub też będziecie wiedzieli, które konie będą miały swoją recenzję. A tutaj są jakby rozpoczęcie malowania, lub też bardziej zaczęłam rzeźbić grzywę temu panu. Ogon tak nie do końca wyszedł. Tutaj ten źrebaczek, nie wiem, jakiś ogonek zrobiłam i taką grzywę. Natomiast muszę najpierw je zmazać, a potem, chociaż w sumie zrobiłam byka, bo mogłam najpierw je zmazać, a potem robić grzywę, no ale nudziło mi się, więc no już trudno, mój błąd. Więc najpierw będę musiała kupić rozpuszczalnik i je po prostu zmazać z farby i na jakąś maść pomalować, tylko nie wiem na jaką. No i co? Nie wiem, co by tu jeszcze powiedzieć. No w sumie przed chwilą skończyłam grać w Robloxa, bo też postanowiłam cokolwiek nagrać, żeby był na tym kanał. I powiem wam, że też tutaj nie wiem, dam wam na sparkle. O, tak. Że też statystyki trochę spadły. Myślę, że przez to, że jest szkoła, ale też nie tylko mi, na przykład Julice też wyświetlalność spadła i też niektórym, na przykład też mi i tak dalej. No może myślę, że jest to wina szkoły, chociaż nie wiem, bo też staram się nagrywać, ale nie jest jakoś tak źle, nie marudzę z tą wyświetlalność, tylko nie jest taka wysoka jak zawsze, o tak to im, ale jest, ludzie oglądają, łapeczki są, więc chcę się cieszyć. Co by tu wam jeszcze powiedzieć? No, jak wiecie, lubi też mnie, na społeczności wstawiłam, chwilę, ja sobie usiądę, bo mi się nie chce stać. O, dobra.
Tutaj wam tak przybliżę, bo lepiej, o. To tak, jak wiecie, to planuję zrobić specjal z okazji Halloween. Będzie to horror, tylko że podczas myślenia nad tym miałam już gotowy pomysł, nie? Tylko że problem taki, czy to nie będzie zbyt straszny horror, bo jakby <laughs> no tam się będzie dość dużo działo, będą straszne rzeczy i ogólnie nie jestem pewna, czy to wrzucać na YouTube'a. No, znaczy pewnie będzie na początku, że dla osób powyżej, nie wiem, ileś lat, na przykład, nie wiem, no, osoby co najmniej, które mają na przykład 13 lub, nie wiem, 10 lat, nie będą mogły oglądać lub też będą oglądać na swoją odpowiedzialność. Coś w tym rodzaju, ale to jeszcze nie mam planowane, tak czy siak nie wiem, czy nie zmienię koncepcji i nie nagrałam czegoś innego. No chociaż co prawda miałam tutaj pomysł, ale to jeszcze muszę przemyśleć, bo też nie chcę tego jakoś oczywiście przestraszyć czy coś, lub też wpłynąć jakoś na psychikę przez ten film, więc dlatego jeszcze będę musiała to obmyśleć. No i co tu jeszcze bym chciała powiedzieć? No tak to wygląda, o. Jeszcze nie mam pomysłów, oczywiście. Tak, tam telewizor stoi, ale nie działa, bo nie ma tego, dekoda, a no wiecie, dekadora, czy tam jak to się tam mówi, nie wiem. Co jeszcze tutaj bym wam powiedzieć? Poszłam do salonu, do Peluni, tak Pelunia? O, tak Pelusia kochana, tak, ona tutaj. Masażyki lubi, tak. No i co mam tu powiedzieć jeszcze? Nie wiem, no na Instagramie też jestem aktywna tak bardziej, bo tam wrzucam zdjęcia różne, więc no ale też niektórzy nie mają Instagrama. I też nie wiem, no ostatnio też po prostu nie mam czasu na nagrywanie, bo tak nam zawalili tygodnie, że to jest masakra. No nie wiem, na przykład jutro mamy kartkówkę, w sensie ja mam z Historia i Teraźniejszość, czyli hitu, bo tam nie pisałam. I też dowiem się, jaką ocenę dostałam z biologii, poprawiałam biologię, no bo dostałam, no jedynka, nie mam się czym chwalić. Bo powiem tak, pani tak strasznie gada szybko, po prostu ciągle ona zmienia jakby zdanie i potem, nie wiem, gubię się, nie wiem, co ona gada, a też po prostu ja jej nie lubię, bo raz powiedziała, że w kartkówce było co innego, nie wiem, tutaj mi się film przeciął. No, tak czy siak. Myślę, że by było tyle, ja się będę z wami żegnać, ponieważ mam trochę roboty, też bym chciała trochę odpocząć, tak, z Pelusią się żegnamy, do zobaczenia w kolejnym odcinku, cześć!